Wygrał ogólnopolski konkurs piosenki, choć sam nie umie śpiewać. Z takimi wspólnikami można jednak sięgnąć po każde mistrzostwo.
Czasem przeszkadza, ale już ze względu na swoje starsze małżeństwo.
Marian Rychcik i jego ptaki wygrali pierwszy ogólnopolski konkurs śpiewu kanarków wodnotokowych.
Kubuś. Kubuś. Wystawiłem dwie kolekcje. Kolekcja to są 4 ptaki śpiewające w chórze. I jak się okazało, to sędziował sędzia międzynarodowy, pan Józef Sanford, Niemiec, który przyjechał specjalnie do Ostrowa i on wyceniał te ptaki i orzekł, że moje są najlepsze w Polsce. I z tego powodu zdobyłem tytuł pierwszego mistrza Polski w kanarkach wodnotokowych. Kubuś, śpiewaj. Śpiewaj. Kubuś, śpiewaj, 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 śpiewaj. Kubuś, śpiewaj. Trzeba się przyzwyczaić do warunków wszelkich.
Pan Marian jest nietypowym mistrzem i ma nietuzinkowych uczniów.
Te ptaki mnie już do tej pory nauczyły też.
Jako biegły sądowy grafolog na co dzień rozszyfrowuje pismo, a po pracy uczy swoje kanarki śpiewać.
To się odbywa na zasadzie mistrza i ucznia. A więc tu prezentuję szafkę szkolną, gdzie pojedyncze ptaki siedzą w tych pojedynczych klatkach, przysłonięte firanką, jak państwo tu widzą, a u góry stoją nauczyciele. Ojciec czy dziadek, a więc mistrz śpiewu, który zdobył punktowane miejsca i on śpiewa i odsłonięty, a więc śpiewa kiedy chce, a te ich dzieci przysłonięte są, ci uczniowie przysłonięci są firanką i oni słuchają. I po pewnym czasie trzeba odsłonić i wydobyć reakcję na światło. I rzeczywiście przed konkursem się robi tak, że przysłonięte, odsłonięte, przysłonięte, odsłonięte, bo na konkursie odbywa się to, że wynoszę ptaki na stół, sędzia słucha, a one muszą natychmiast śpiewać.
Dla laika śpiew kanarka może wydawać się niczym niezwykłym, ale pasjonaci potrafią wyczuć każdy niuans w ich głosie.
Tury to są zwrotki w ich piosence. I są 3 zwrotki, które się nazywają wodnotokowe, to jest klokende, bolende i rolende. I są jeszcze inne, słowicze, na przykład metalowe są, a więc takie będą jak uderzenie w kowadełko, czy jak uderzenie w kryształowy kielich, a więc będą jeszcze i fletowe dźwięki. W sumie tych tur ocenianych jest 11.
Co ciekawe, ptaki zamiast strun głosowych mają w krtani membranę, która drgając przy wydechu powoduje powstawanie dźwięków.
Więc te ptaki przygotowuję właśnie takim dźwiękowym głosem. Głośniejsze są. Ja te ptaki po głosie poznaję, który w danym momencie śpiewa. One niby śpiewają to samo, ale jednak troszeczkę inaczej. I stąd jest taka ta różnica, że dla pani to jest tłum, dla mnie to jest w tym tłumie pojedynczy ptak.
W których bym napisał te rzeczy, których ludzie o których nie wiedzą, o których nie wiedzą, których nie zauważają, bo są tak zaskoczeni.
Niekiedy śpiewni przyjaciele przysparzają kłopotów, trzeba się wtedy nieźle nabiegać i to dosłownie.
Wielokrotnie potrafią mnie nabrać, że jak ja tutaj jestem u ptaków w pokoju, a u góry listonosz przyjdzie i zadzwoni, to reaguję identycznie, gdy ptaki na przykład nie ma nikogo przy drzwiach, a ja słyszę wyraźnie dzwonek drzwiowy. Biegnę do góry, a tam nie ma nikogo.
W hodowli mistrza Rychcika znajduje się obecnie 50 kanarków, ale w okresie lęgowym liczba ta dochodzi nawet do 150. Trzeba przyznać, że więź między hodowcą a ptakami jest ogromna.
Jadę do sklepu po to, żeby kupić pieczywo dopiero wtedy śniadanie jem, bo wiem, że one są już nasycone, one są zaspokojone, a ja mogę sobie spokojnie wtedy zjeść.
Najcieplej wspomina pierwszego kanarka, którego kupił od znajomego profesora.
Pan mi sprzedał krzyżówkę, a nie miałem pojęcia, co to jest. Śpiewał ptak ślicznie, wyglądał cudownie i ja kupiłem. Żona do dziś nie wie, ile za niego zapłaciłem. Ja zapłaciłem za niego majątek. Była to krzyżówka kanarka ze szczygłem. Jak ten ptak ślicznie wygląda, jak on pięknie śpiewał. I proszę posłuchać, w żadnej książce nie przeczytałem, ile ptak klatkowy może żyć. Mój żył lat 21.
Nie trzeba być spostrzegawczym, by zorientować się, że ta niezwykła pasja daje panu Marianowi siłę. Dzięki nagrodzie hodowca czuje się spełnionym człowiekiem. Teraz marzy, by wieść o skrzydlatych śpiewakach z Mławy dotarła do innych krajów Europy. To wymaga cierpliwości i ogromnego zaangażowania.
Taki metr. I rzeczywiście ja tego nie rozumiałem, bo ja zwierzętami nie jestem.
Nasi bohaterowie zdali ten test. I to śpiewająco.